<laughs> Siemano. Siemano, kolejną dzisiaj z Wojanem. Wpadliśmy po szafkę. Jeszcze pamiętajcie o tym, że jesteśmy fit. 2000 kalorii max dziennie. Więc skończymy na tym sneakersie, czy tam marsie. Dzisiaj lecimy nagrywać końcówkę u Wojtka. W pokoju.
Moja?
Umyta, zobaczcie jaka. Nówka sztuka nieśmigana. Ciekawe, czy alarm ma, zobaczymy. A, zdążyłem. Niestety pan tu wjeżdża. Czyściutka jest. Dobra, pan wjeżdża tutaj. Muszę uważać, żeby nie rozwalił mi. Dzisiaj Kasia ugotowała nam obiad. Mizeria, łosoś, ziemniaczki. Pięknie to wygląda. I ja mówię, właśnie z Kasią gadałem, że musimy się zgadać, że pójdziemy do sklepu i nakupujemy fajnych sztućców i ten. No, Wojtek się zgodził.
No ja mam nadzieję.
<laughs>
Bo to jest po jakiejś babci chyba.
Nie, żebyśmy narzekali, nie? Ale...
Nie, nie jest git.
<laughs> Słuchajcie. Szafka skręcona. Było tak ładnie od razu. Słuchajcie, skończyliśmy nagrywać pokój. Właśnie nagrywamy końcówkę z Wojanem, więc pewnie pojawi się jakoś szybko. O, ja już zasypiam. Ciemno tu. O, znalazłeś hasło?
Znalazłem.
Musimy pokazać telewizor, który ma w sobie taśmę LED. I Wojtek mówi, że to jest bardzo ważne. Nie możemy tego elementu pominąć. Hej moi drodzy, ja jestem już w domu. Mały bałaganik. Fajnie było Wojtka, w końcu cieszę się tak naprawdę, że skończyliśmy ten projekt, bo bardzo długo to trwało. Nie wiem, czy ten film jest przed czy po projekcie. Ale mega, mega się cieszę. Widziałem na przykład szczęście w oczach Wojtka, że w końcu to jest zrobione, w końcu może tam nagrywać, w końcu będzie mógł pokazać to innym. Bo wiecie, jak się coś robi 3 tygodnie, to nie chcę, żeby coś tam wyciekło, że zdradzić, żeby ktoś wcześniej coś zobaczył. Więc to jest ta największa satysfakcja, że ktoś jest naprawdę, naprawdę zadowolony. I to mega cieszy.
Cześć kochani, witajcie kolejnego dnia. Właśnie zawiozłam córę do przedszkola i zaraz wybieramy się z Darkiem do sklepu i do jednego lekarza, także kaweczka. Jesteśmy już po śniadaniu. Zjedliśmy sobie śniadanko i słuchajcie, nałożyłam sobie tylko krem, więc teraz nałożę filtr i teraz będę używać tego filtra. Pokazywałam Wam w filmie ze sprzątaniem podkładów i zostawiłam go sobie, bo stwierdziłam, że koreański filtr, wegańska formuła. Jest słońce, mega słońce, dlatego też pomyślałam o filtrze. Chociaż powinno się cały rok używać, ale jak były takie szaro-bure dni, no to mówię, i tak słońca nie ma. A to błędne, powinno się zawsze używać. Jeszcze po drodze do księgowości robić rozliczenie, także dzisiaj taki dzień. A jak wrócę, to mam do nagrania Bon Prix. Tutaj za mną jest, o tam, <laughs> jak widzicie, jest paczucha i I co? I będziemy porządkować kolejną szufladę. No i właśnie muszę zobaczyć, na co zagłosowaliście, bo zapytałam Was, czy chcecie, żebym porządkowała bronzery, róże, rozświetlacze, czy chcecie, żebym porządkowała kredki, tusze. Proszę bardzo, ten bałaganik. Taki, wiecie, mam takie dwa teraz, taką zagwozdkę, dwie szuflady do uporządkowania. Głosowanko było w komentarzach. I uwaga, pierwsza szuflada to były bronzery, róże, rozświetlacze, a druga to były kredki, tusze, produkty do brwi. I piszecie tak 1, 1, 1, 1, 1. W większości głosowaliście na 1, czyli na róże, bronzery, rozświetlacze, więc tym się pewnie dzisiaj zajmę. Czas dla siebie, młoda idzie do babci po przedszkolu, więc się bardzo cieszę. Te weekendy mamy takie luźniejsze dla siebie zawsze, w sensie te piątko, soboty, więc pewnie sobie dzisiaj odpalimy Snowpiercera do końca, bo oglądamy. Oraz, słuchajcie, jest też nowa część Wikingów, ale dzieje się 100 lat po tamtej, więc w ogóle nowe postaci. Nazywa się Valhalla. Także też chcieliśmy to oglądać, ale przy córce nie odpalamy. Wiecie, jak była mała, to wszystko jedno było, jak było takie bobo, co tam leci w telewizorze. Córka w drugą stronę i wiecie, i się bawi. Czy tam oglądaliśmy sobie na komputerze. A jak dziecko już jest duże i rozumie, to absolutnie takie filmy odpadają. <laughs> Dajcie znać, czy wy też czekacie, aż dzieci zasną i możecie sobie obejrzeć swoje seriale. A jeszcze do jednej rzeczy się odniosę, bo porządkując te szuflady, zwracaliście mi uwagę, że zostawiam sobie tylko drogie rzeczy, a nie zostawiam tych tanich. To nie jest prawda. Tanie i dobre rzeczy zostawiam sobie w biurze. Ten, kto ogląda, czy oglądaliście na przykład czyszczenie toaletki, takiego live'a mam na Instagramie, czy na przykład vlogi, to tam widzicie, że ja tam właśnie mam te tańsze podkłady wszystkie. Wyniosłam je po prostu do biura i tam sobie ich używam. I czekajcie, nałożę sobie dzisiaj ten palcami. Także to nie jest prawda. Tam mam właśnie te tańsze kosmetyki, tam mam takie kosmetyki, które właśnie używam na co dzień, bo wbrew pozorom w sumie tak pół na pół się maluję. Powiem wam, że pół na pół. Połowę tygodnia maluję się w biurze, bo ja tak, moja rutyna wygląda tak. Rano odwożę córę, idę na basen. Dzisiaj akurat nie poszłam, bo mamy inne plany. Ale tak, idę na basen i tam myję włosy, nie maluję się na basenie, tylko przyjeżdżam do biura, jem śniadanie i robię sobie makijaż najczęściej z wami. Najczęściej nagrywam jakiś test, po prostu te rzeczy, które przychodzą do biura, PR-y testuję. Swoją drogą mam do przetestowania, słuchajcie, PR z Glam Shopu, mam mnóstwo nowości. Czy Eveline, mam mnóstwo rzeczy naprawdę. Także tak to wygląda. I tam mam właśnie te dobre, tanie kosmetyki w biurze. Tam sobie zostawiam w mojej toaletce, bo ja mam dwie toaletki. Jedno właśnie moje studio, a druga. Także to nie jest do końca prawda. Natomiast też wiadomo, że tak jest, że jak mamy puder za, nie wiem, 300 zł, na przykład dostałam puder za 300 zł, to bardziej mi go szkoda i wyrzucić czy oddać, niż pudru za 15 zł. To jest chyba logiczne i myślę, że każdy, kto ma jakiś droższy kosmetyk, Chyba że naprawdę byłby niedobry. Widzicie, chude już na przykład oddałam. Wiecie, to nie jest tak, że wszystkie droższe zostawiam, tylko te droższe lepsze. Więc mam nadzieję, że wam to wyjaśniłam. Także dzisiaj jakiegoś make-upu wielkiego nie robię. Tak, Darko, wykąpany? Ruszamy? Darek zrobił sobie laser. Był na laserze, zobaczcie.
Spaliłem sobie twarz.
Zrobił sobie laser, słuchajcie, i...
I teraz na pewno nie będę się pokazywał na filmach. Jak już się pokazałem, to już...
Dobra, zaraz wydobrzejesz. Pierwszy laser w twoim życiu, co?
W sumie taki tak. Taki laser, laser, bo wcześniej robiłem jakieś igły.
No, bolało, nie?
Bolało. I miałem tu zastrzyk, tu, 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 tu.
<laughs> Mówiłam. No.
I najpierw tak smarowane tu szyję jeszcze mam czerwoną. Nie wiem, czy widać to?
Mhm. Idziemy teraz na naświetlanie, idziemy do dermatologa, żeby Darek się, wiecie, żeby mu się szybciej zagoiło. Ale po drodze zajrzymy jeszcze do księgowej, bo już pani do mnie pisała. Super, mam bardzo fajną księgową, bardzo jestem zadowolona. Jak <laughs> ogląda, to pozdrawiam. Wiecie, co sobie uświadomiłam, że już 10 lat prowadzę firmę. W sierpniu stuknie 10 lat. 10 lat! A firmę założyłam pod YouTube'a. Więc wyobraźcie sobie, tak się bałam założyć firmę. Uuu, jak się bałam. Natomiast jak przypominam sobie, jak niski ZUS płaciłam na początku, 300 zł czy tam 290, to był ten preferencyjny za pierwszy rok działalności. Teraz płacę taki ZUS, kochani, że płaczę co miesiąc. Płaczę za mnie, za pracowników. Płaczę co miesiąc z tego ZUS-u. No ale takie koszty działalności.
Jakie większe mogłoby być wynagrodzenie dla pracowników gdyby nie to.
No właśnie, ja wolałabym zapłacić pracownikom jeszcze wyższe wynagrodzenie niż ten ZUS.
I nie można tego w kosztach liczyć.
No, już nie można w kosztach. ZUSy, krusy, wszystko mnie bardzo denerwuje ten temat, ale uciekamy, widzimy się później. Słuchajcie, jeszcze nie dość, że zahaczyliśmy o pocztę, zahaczyliśmy o Biedrę, zrobiliśmy małe zakupy już pochowane, więc wam nie pokażę. Pokażę wam natomiast dwie takie ciekawostki. Pierwsze kupiłam winko i wysłałam do mojego taty, a tata mówi, będzie na pewno niedobre, bo mówi, że ostatnio w Aldiku kupował takie właśnie podobne młode wino i mówi, że było niedobre, a my jesteśmy fanami z tatą wytrawnego czerwonego wina, więc pozdrawiam bardzo tatę. Napiszcie w komentarzu, oczywiście pełnoletni, jakie alkohole lubicie, czy właśnie bardziej piwo, czy jesteście fanami wina, czy drinków. <laughs> Kupiłam takie ciastka i musiałam spróbować i są niedobre. Nie smakują mi te bonitki bez cukru. I jeszcze te kupiłam z All Nutrition i w ogóle w Biedrze było bardzo dużo takich przebitk, tej, której byłam gdzieś tam na Żoliborzu. W tej Biedrze było strasznie dużo takich produktów nie dietetycznych, ale bez cukru, wegańskich, z czego się bardzo cieszę, że powiększa się ten asortyment, że przejrzałam sobie nowości w tym czasie, jak Darek był tam u dermatologa. No i tyle. Puszczę zaraz bumbę, żeby tu odkurzyła jakieś paproszki, które nam zostały, a sama lecę nagrywać.
Siema, moja twarz czerwona nadal po zabiegu, ale pokremowałem się. Przyjechaliśmy na działkę, bo z moich kamer wynikło, słyszałem, co się nagrało dźwięki ludzi, że drzewo się przewróciło na moje ogrodzenie, więc przyjechałem dzisiaj z Grzesiem. Grzesiu, hello! No bo nie chciałem tutaj sam wpalać.
Nie wiem, co się działo, mimo że musiałem jakieś drzewo przerzucić. I dobrze, że wpadłem z Grzesiem, bo musieliśmy <laughs> przerzucić drzewo, bo rozwaliło nam trochę ogrodzenie. Ale na chwilę je zablokowaliśmy. Jutro przyjadę tutaj z Piotrkiem naprawić. Tutaj leży moje ogrodzenie, które zrobiłem dawno temu. Przewróciło się od wiatru. I tutaj kotwy się złamały, wygięły, ale za to bluszcz puścił, więc to jest najważniejsze. I krety mam, kurczę, wszędzie. Trawa piękna wyrosła. Ostatnio Grzesiu podziwia, bo Grzesiu jest tutaj pierwszy raz. Witajcie dzisiaj z Piotrulą. Siema, Piotrula.
Witam.
Siema. Naprawiamy różne nasze ogrodzenia zniszczone. Coś tu nam się rozwaliło, coś się przewaliło. Ktoś walnął autem. Pozdrawiamy pana z dostawczaka.
To nie ja.
<laughs> To nie ten pan. Więc musimy to zrobić inaczej, ale przy okazji ten słupek tutaj za bardzo wystawał na wjeździe. Troszkę się wygięło ogrodzenie, ale to się naprawi wszystko. Jest dzisiaj piękna pogoda. Ja taki ładny, biały łażę. Clown. Ale żaden sąsiad mi nie zwrócił uwagi, co mam na twarzy. Jakby w ogóle nikt się nawet nie zapytał o to. No. Dzwoniłem do pani z ochrony środowiska i będziemy 30% przycinali to drzewo. Już mi odpisała na wiadomość. Suche gałęzie to są mega niebezpieczna rzecz, to drzewo, ta topola. No te gałęzie, one po prostu jak spadnie, to zabije, nie? Niestety tutaj też będzie auto i tu będzie blisko domek stał, ale po prostu jak spadnie, to taka gałąź to może zabić od razu, nie? Ale jest piękne drzewo, bardzo mi się podoba, więc na pewno go nie będę wycinał. Więc je przytnę tylko od góry. Wleciało brownie. I teraz pokażę wam, jak się wygięły tutaj panele. I stawiamy tutaj. O. I to trzeba jeszcze pociachać. Zabiłbym się niego prawie.
Korzeń.
Łobuz. Myślałem, że nie będzie słońca, teraz jest tak pochmurno, a tu zobaczcie, jak jest mocne słońce. Na moich monsterkach widać, jak mocno daje słońce. Mam mały bałagan na balkonie, nie pokażę wam. <laughs> Muszę się tym zająć.
I słuchajcie, podgrzałam obiad. Mam tak dzisiaj dużą porcję w cateringu, że wzięłam tam na pół.
Podzielisz się ze mną?
Podzielę się z tobą. I mamy ryż z tofu, taki po chińsku i sałatkę z kapustą pekińską, więc zobaczcie, jakie wielkie porcje. Więc super, że mogę się z mężem podzielić. A mąż, słuchajcie, myślał, że córka zaraz wróci, a córka pojechała do babci, więc takie zdziwko, już chciało gotować obiad. Natomiast jesteśmy dzisiaj sami i myślę, że zaraz sobie odpalimy serial. Chociaż nie, może najpierw ponagrywam, zjem i ponagrywam i później serial.